Szczęść Boże, cześć. Bardzo serdecznie i sympatycznie i z wielką radością i wdzięcznością za to, że jesteś. Witam Cię. Ósma niedziela w ciągu roku, niedziela zwykła, ostatnia niedziela przed Wielkim Postem i otrzymujemy kolejną dawkę Słowa Bożego. Zapraszam Cię na to rozważanie, na ten trzeci już odcinek takiego niedzielnego spotkania się i wspólnego dzielenia się Słowem Bożym. Oczywiście zachęcam Was również do tego, żebyście i Wy, jeżeli coś poruszy Wasze serca, dotknie Waszych serc, żebyście też podzielili się w komentarzu tym słowem. Jeżeli byłeś w kościele, to już wiesz, jakie były czytania, jaka była liturgia słowa, jeżeli dopiero się wybierasz. Może jesteś przygotowany, może nie. W takim czy innym wypadku w opisie jest tekst liturgii słowa, do czego Cię zapraszam, z opisu czy z jakiegokolwiek innego miejsca, żeby jednak tak przygotować się przed spotkaniem z Panem Bogiem w liturgii. Kochani, dzisiaj Pan Bóg daje nam kolejne takie dosyć odważne słowo i ważne, i potrzebne, i potrzebujemy, bo to jest, myślę, coś, co bardzo odkrywam z każdym dniem, z każdym tygodniem w swoim życiu i w sobie, że nie potrzebujemy poklepywania Pana Boga nas po ramieniu. Nie potrzebujemy tego, że Pan Bóg powiedział nam, dobrze będzie, jakoś to będzie, jakoś się ułoży. Z drugiej strony też przychodzimy i chcemy i szukamy tej odpowiedzi. Jesteśmy, to słowo też mówię, w bardzo ważnym kontekście tego, gdzie też dosyć blisko obok nas dokonuje się trudna sytuacja, dokonuje się bardzo konkretne zło, gdzie cierpią nasi bracia, nasze siostry w państwie ukraińskim, gdzie giną ludzie niewinni, gdzie jakieś takie ludzkie widzimisię, jakieś takie zło, które zrodziło się w sercu jednego człowieka, jakieś rodzi kolejne złe owoce. Nie? No właśnie. I to też gdzieś jest lęk, jest trwoga, jest też w tym wszystkim też wiele dobra, też takiej ludzkiej solidarności. Ale z tym wszystkim jakimś takim w bardzo konkretnym kontekście słuchamy tego słowa. No i właśnie. I chcemy szukać też odpowiedzi. Może nie za wszelką cenę, ale szukać jakiejś takiej inspiracji, jakiegoś takiego światła. Bo Boże Słowo rzeczywiście jest światłem. Ja to bardzo mocno odkrywam. Na te nasze ciemności, na te nasze zapytania, te znaki zapytania, których z każdym dniem jest coraz więcej w naszym życiu i wobec różnych sytuacji, które się dokonują. Pewnie jest mnóstwo jakichś takich pytajników, które sami stawiamy albo same się pojawiają w naszej codzienności. Do brzegu.
Dzisiaj Pan Bóg daje nam słowo, które chce nas uleczyć z takiej choroby, która nazywa się hipokryzją. Często jest w nas taka pokusa, no, przyzwyczajenie w nas ludzi Kościoła, oczywiście w duchowieństwo. Mówię tu przede wszystkim o sobie, to nas bardzo mocno dotyka. Taka ludzka hipokryzja. Hipokryzja, no wiemy, że to hipokryta to jest ktoś, kto jest zakłamany. W świecie grecko-rzymskim słowo hipokryta przysługiwało aktorowi, który występował w teatrze, który zakrywał się maską. To jest ten, kto gra kogoś. Hipokryta to jest ten, kto gra kogoś. No nie tyle może wprost jest jakimś takim kłamcą, nie? Który kłamie jak z nud, jak to mówimy, ale ciągle udaje kogoś innego. Ciągle ucieka przed sobą, przed prawdą o sobie. Ciągle chce się pokazywać w jakimś innym świetle, lepszym świetle. Ale ciągle to nie jest on. Ciągle to nie jestem ja. Ciągle jestem hipokrytą. No i pojawia się taka pokusa w nas, chociażby takim jesteśmy hipokrytami w świecie duchowym, religijnym, kościelnym. Nie? Ciągle udajemy, no, że w tym kościele to wszystko elegancko, że jest super, że my jako ludzie wierzący. Jakże nam jest trudno, nie wiem, czy macie też takie doświadczenie, ale ja mam i często się na tym łapię, kiedy trudno nam się przyznać, że nam coś nie wyszło. Albo że nam jest, nie wiem, trudno czytać Pismo Święte, że ktoś ma problem z różańcem, że ktoś czegoś nie rozumie w Biblii, w nauce Kościoła, nie? Bo od razu z jednej strony boimy się, bo wiemy, że już te tak zwane hieny są nad nami i już czekam, jak ty nie lubisz różańca, jak ty nie lubisz modlić się na koronce do Bożego Miłosierdzia, jak ty masz problem z Pismem Świętym, jak ty się nudzisz w Kościele, to może jesteś jakimś antychrystem, albo jakby to powiedział pewien człowiek, wiedz, że coś się dzieje. Nie? No i właśnie to jest nasza taka hipokryzja. Hipokryzja w życiu, nie wiem, małżeńskim. Na przykład, że w małżeństwie boimy się przyznać do czegoś, że no, czegoś nie rozumiemy, że nam jest trudno, że pojawiają się jakieś takie znaki zapytania, że jakieś pewne uczucia, które w nas były na początku. I słuchajcie, to jest powód, że my to taimy, jest powodem do tego, że się małżonkowie zaczynają rozmijać, nie? Że o tym nie rozmawiacie, nie rozmawiam, że małżonkowie nie rozmawiają, bo nie powiem, że nie rozmawiamy, bo nie mam żony, nie daj Boże, żeby tak się wydarzyło i daj Panie Boże, żebym wytrwał do śmierci w życiu kapłańskim, zakonnym. Proszę Was, módlcie się o to. Tak na żart i na serio, módlcie się. No właśnie, ale to w życiu zakonnym też tak może być, w naszej wspólnocie kapłańskiej też tak może być. Kiedy boimy się, że pamiętam, mam taką sytuację taką w głowie, kiedy byłem w Krakowie I pewnego wieczora przyszedłem, mam do naszych domach zakonnych, mamy takie sale wspólne, takie miejsce, gdzie spotykamy, tam mamy telewizor, tam oglądamy, spotykamy, rozmawiamy, czytamy, nie wiem, prasę. Jak była pandemia, to graliśmy w planszówki. I pewnego właśnie wieczora, kiedy przyszedłem, było kilku współbraci w sali wspólnej i jeden z ojców zadał mi takie pytanie, czy czuję się dobrze w tej wspólnocie. No i właśnie. I teraz szybko w głowie, co powiedzieć. Powiem, że źle, no to będzie na mnie, czemu nic nie mówisz, nie? Więc muszę powiedzieć tak, dobrze, żeby może też połaskotać serca innych, to jest dobra wspólnota dla mnie. Nie mówię, że było źle, nie? Ale chodzi o to, że właśnie pojawia się w takiej mojej głowie myśl, znowu jak wypaść, co powiedzieć, żeby dobrze wypaść, nie? W rodzinie, nie? Kiedy boimy się przyznać do jakichś błędów, kiedy rodzice boją się, dzieci boją się powiedzieć, no coś nie wyszło, nie? No jak ja jestem rodzicem, jak ja mogę się przyznać do błędu, że coś mi nie wyszło, no w kościele, no we wszystkich jednostkach, w pracy, nie wiem, szef, jak może się przyznać do błędu, że coś źle zrobił, nie? I to jest ta hipokryzja, że ciągle udajemy, ciągle jesteśmy w jakimś świetle Jupiterów, w jakiejś takiej kolorowance, nie? Ciągle gdzieś dążymy do tego, żeby być kimś innym. Mamy jakieś takich swoje jakieś autorytety, czy swoich idoli, nie wiem, piosenkarzy, sportowców, youtuberów i kogokolwiek, i też kapłanów, jakichś takich kaznodziejów, nie? Może mniej, znowu, boimy się tego powiedzieć, może mniej, ale dobrze, że taka myśl się w nas pojawia, żeby była, żeby żeby takim naszym autorytetem w dążeniu, żeby coraz bardziej się podobniać, był Jezus, była Maryja, byli święci. Być takich, nie? Żeby być takim jak On, ale nie kopiować ich, ich nie kopiować. Naśladować to nie znaczy kopiować, tylko patrzeć, jak oni żyli i wykorzystywać te ich postawy do XXI wieku. Nie? No właśnie. Hipokryta to jest ten, kto ciągle udaje. I jest w nas jakiś taki wiele takich napięć, jakichś takich lęków, że chcę być takim jak on, a nie udaje mi się. Często to się kończy też tragedią, taką bardzo poważną tragedią. Od jakichś takich ludzkich załamań to też do takiej tragedii, że ktoś sobie odbiera życie, nie? Bo ciągle chciał dorosnąć do kogoś, doskoczyć i nie umiał doskoczyć, nie? I to są naprawdę trudne sprawy, trudne rzeczy. Ale popatrzcie też, no, w tym takim byciu kimś, też, to też tak sobie dzisiaj myślałem, kiedy też no, myślałem, czym się też podzielić tym słowem, które dzisiaj czytamy w niedzielę.
Że no, też to nasze bycie też tak jest umotywowane, jak to powiedzieć, że też jesteśmy w różnych takich kręgach, w różnych towarzystwach, tworzymy różne przyjaźnie, one nie są niczym złym, ale czasem o swojej wartości, nie, że kogoś znam, nie, że mam z kimś zdjęcie na Facebooku, to stanowi o mojej wartości. Albo chcę być w jakimś towarzystwie, żeby być jakimś takim fajnym po prostu, nie? I po prostu i czasem jestem w stanie zrobić wszystko, żeby tam z nimi być. Nie? Jeżeli to jest dobre towarzystwo, taka naprawdę dobra, rozwijająca przyjaźń, to czemu nie? Tylko często to jest takie, no że właśnie, już nie mówię, że ktoś może mnie wykorzystywać, nie? Do tego, żebym był zaakceptowany w jakiejś grupie. Ale ja po prostu jestem w stanie czasem ze wszystkiego zrezygnować. Ale co innego też, że jakby nie zauważam swojej wartości. Przepraszam. Nie doceniam tego, co mam, kim jestem. A Pan Bóg nam, każdemu z nas dał wiele rzeczy, naprawdę. <laughs> Naprawdę wiele rzeczy. I to wszystko jakoś pomijam, nie? Bo ciągle czuję, doświadczam wartości w znajomości z kimś, nie? A nie będę nigdy przyjacielem dobrym, nie mówiąc, że nie będę w stanie budować jakąś relację, jakąś sensowną, że nie mówiąc o miłości, przyjaźni i tak dalej, jeżeli na początku sam siebie nie pokocham, nie odkryję wartości samej w sobie. I to jest jedna rzecz. Druga sprawa, czasem rezygnując ze swoich wartości, wchodząc w jakieś towarzystwo, możemy doświadczać też zdrady, jakiegoś takiego opuszczenia, wykorzystania, to też jak zaznaczyłem wcześniej. I komuś mogę dać całe serce, zaufać, a ktoś to może wykorzystać. Nie wiem, czy kiedyś takiego czegoś doświadczyłeś, że najwięcej nacierpiałeś się od tych twoich najbliższych, nie? Od tych naszych najbliższych osób, które miały ci towarzyszyć, że zaufałeś nie temu, komu trzeba, nie? Czasem odrzucając swoją rodzinę, swoich najbliższych, rodzeństwo, a poświęcałeś czas komuś, kto tego potem po czasie okazało się, że nie był wart. Gdzie Jezus mówi takie mocne słowa, że po owocach poznaje się, nie? Że dobre drzewo wydaje dobre owoce, nie jest w stanie złego owocu dać. Ale złe drzewo nigdy nie jest w stanie dobrego owocu wydać. I to jest po czasie wszystko doświadczamy, nie? Czasem musimy się oczywiście sparzyć, czasem doświadczyć trudności. No, ale właśnie, jakie to jest trudne, nie? I czasem rzeczywiście trzeba popatrzeć, no może na przykład doświadczyłeś, coś, nie wiem, coś złego przecierpiałeś, nie? Może ktoś cię niesprawiedliwie osądził. Ale wszystko po czasie też wychodzi, nie? Też wychodzi jakaś taka prawda. Twoja wartość, nie? I też to twoje oddanie.
Że kiedy byłeś szczery, to też to przy tobie, to też to do ciebie wróci. To nie znaczy teraz, żeby nikomu nie ufać. Ta dobroć, którą okazałeś, która może spotkała się z niewdzięcznością, ona też wróci do ciebie w postaci dobra. Od tych osób, które może to zrozumieją, ale przede wszystkim od Pana Boga, w postaci innych osób, że Pan Bóg da ci kogoś innego, dobrego. No właśnie, więc też tym wszystkim się nie przejmujmy. Jak leczyć hipokryzję? No bo mamy zdiagnozowaną chorobę. Ja nie jestem lekarzem, Jezus jest lekarzem. Jezus nam daje tą jakby to lekarstwo. O tej hipokryzji jeszcze może nie jeszcze przejdziemy do leczenia. Jezus daje też ten przykład drzazgi i belki. Nie? Bo jak łatwo w naszej hipokryzji, takiej duchowej, pobożnej, widzieć u innych zło, nie? A u siebie, bo hipokryzja na tym też polega, nie? Że ja dostrzegam, wkurza mnie wszystko dookoła, nie? Wszędzie dookoła widzę jakieś zło. Wszystko mnie denerwuje, ale w sobie nie widzę. Jestem idealny. Chodzący ideał. Po prostu bierzcie ze mnie przykład. W kościele, w rodzinie, w małżeństwie, w społeczeństwie i tak dalej. Jestem chodzącym przykładem. To jest hipokryzja. Bo hipokryzja jest taką właśnie pychą. Lekarstwem na tą hipokryzję staje się więc co? Pokora. Czyli przyjęcie prawdy o mnie. Przyjęcie też odkrycia, przyjęcie to, że odkrywam sobie dobro. I potrafię przez to dobro, które we mnie jest, dzielić się tym dobrem. Nie tylko zwracaniem uwagi. Oczywiście mam obowiązek, jeżeli widzę zło, które się dzieje, zwrócić komuś uwagę, ale też zacząć też od siebie, zobaczyć. To, co mawiał świętej pamięci ksiądz Tischner, że może masz rację, ale jakie z tego dobro wynika. I czasem jest tak, że no to widzimy po takich ludziach, którzy rzeczywiście noszą w sobie mnóstwo potencjału dobra, że oni chociaż widzą w nas jakieś takie zło, że nam coś nie wyszło, to nie skarcą nas. I nie wynika to z jakiejś obojętności, bo czasem ktoś nas nie karci, nie zwraca nam uwagi z obojętności, że ktoś już rzucił łapą na nas. To też jest czasem najgorsze, nie? To tak w różnych relacjach, wspólnotach, małżeństwach. Wtedy nam, jak ktoś mi nie zwraca uwagi, to znaczy, że już komuś nie zależy na mnie, nie? Że ktoś już właśnie powiedział, a już z niego nic nie będzie. Po co to wszystko robić? To też nie o to chodzi, nie? I to już jest po prostu zjazd w dół. No ale właśnie, ale ja zwracam uwagę komuś czasem przez relacje. I nieraz słyszę, obserwuję takie historie ludzi, którzy właśnie widzieli, że ktoś źle czyni, że ktoś się gdzieś pogubił i nie wymachiwał nad nimi palcami, a zaczął budować z nimi to, co mówimy, relacje, więź, jakąś przyjaźń, coś bliższego, ale coś takiego zaufanego. I przez to bycie powoli przemycał Pewne takie wskazówki. Nie przez upominanie, ale przez bycie, przez relacje. Czasem to jest ważne. Czasem to jest ważniejsze, o wiele bardziej owocniejsze niż wymachiwanie czy wykrzykiwanie z ambony. Budowanie relacji, bycie ze sobą. Bycie ze sobą. Dlatego Jezus, który popatrzcie, powołuje apostołów nieidealnych, jest po prostu z nimi, buduje z nimi relacje, głosi im Ewangelię. Oni są świadkami dobrych czynów i tak ich nawraca, przez to, że z nimi jest. Ktoś kiedyś powiedział, że miłość to obecność. Nie? Że to jest to takie towarzyszenie, bycie razem, bycie nie nad, ale bycie obok. Znowu taka myśl, która przed laty gdzieś też dotknęła moje serce, takie, nie wiem, zdanie, myśl do przyjaciela, że przyjacielu, nie jestem w stanie by iść przed tobą, żeby ci wskazywać drogę, bo kim jestem? Ślepcem. Nie jestem w stanie pójść za tobą, bo cię nie dogonię, za słaby jestem. Ale pozwól mi iść obok. Jezus zawsze idzie obok mnie. Zawsze mi towarzyszy. I to towarzyszenie Jezus, to towarzyszenie też, żeby było dobrze, w którym Jezus mi towarzyszy, ono mnie nawraca. Tak Jezus nawraca. Nie przez właśnie źle robisz, ale przez to, że po prostu ze mną jest. Słucha mnie. Nie? Ma dla mnie czas. I jakby to zmienia moje życie i to, co trzeba nam pozwolić w naszej codzienności, strasznie dzisiaj długo mówię, ale już będę kończył. To jest właśnie nie, że będę się nawracał teraz tak na siłę po prostu, nawracanie dla nawracania. Ale najpierw pozwól być Bogu w twoim życiu. To jest łaska uświęcająca właśnie. To jest słuchanie Słowa Bożego. To jest modlitwa. Owszem, zdaję sobie sprawę, wielu nie może korzystać z sakramentów. Z różnych sytuacji. No, człowiek się gdzieś pogubił, no i tak zagmatwał. No i właśnie. Ale to nie przekreśla ci drogi do Pana Boga. Do tego, żebyś nie szedł razem z Panem Bogiem, żeby On nie szedł razem z tobą. To naprawdę nie staje się przeszkodą. Pozwól Mu po prostu być w takiej codzienności. I to zobaczysz, że jakby to, co mówimy, kto z kim przestaje, taki się staje. Że to pozwolenie bycia Jezusowi ze mną, przez właśnie tą modlitwę, słuchanie Słowa Bożego, przez Eucharystię, sprawia, że On powoli wydobywa ze mnie to dobro, ten potencjał dobra, który we mnie jest. Potencjał wartości, godności, który dał mi. Nie? I jednocześnie to wszystko sprawia, że tego grzechu, tej śmierci, o której nam dzisiaj też mówi Paweł, staje się coraz mniej, bo on to wszystko zwyciężył. Że im więcej jest Jego w życiu, tym więcej jest dobra. I tym więcej też takiej jest pokory. Pokory, kim ja jestem. Ale to nie jest taki masochizm, kim ja jestem, jestem zero. Nie. To jest takiej pokory, która przyjmuje, że jestem małym człowieczkiem, małym ziarenkiem, ale ukochanym przez Pana Boga i to mi wystarczy. I to mi naprawdę wystarczy. I to dla mnie jest najważniejsze.
Kochani, wiele mam wam do powiedzenia, ale byście tego znieść nie mogli. Przed nami Wielki Post i to wszystko, co będzie się działo, to co gdzieś planuję w swojej głowie i w swoim sercu na ten czas Wielkiego Postu, to słuchajcie, zapraszam was jutro, w poniedziałek. Będzie kilka ogłoszeń, żeby już nie przedłużać tego odcinka, czy to nie wiem, gdzieś w nocy, ale będzie w przeciągu kilkunastu godzin, kilkudziesięciu okaże się taka informacja, ogłoszenie na Wielki Post, jak to wszystko będzie wyglądało. Do czego was zachęcam i zapraszam. Kochani, zapraszam was również, kto jeszcze nie wie i nie jest na Instagrama, można mnie znaleźć, Marek Krzyżkowski, tam obserwować, bo tam jest dużo rzeczy takich, których nie ma na YouTubie czy na Facebooku, tam prawie codziennie, różnie to bywa, ale prawie codziennie, czasem jakieś takie nawet jest spamowanie wielkie, tam się sporo rzeczy dzieje i też tego, co robię, co się w moim życiu dzieje, gdzie przebywam i tak dalej, i tak dalej. Kochani, módlmy się też za to wszystko, co się dzieje na wschodzie, za naszą tutaj wschodnią granicą, za to wszystko, co się dzieje na Ukrainie. Proszę o pokój na świecie, na Ukrainie. Módlmy się też za tych, którzy sprawują władzę w Rosji. Jakieś opamiętanie, roztropność, żeby to zło skończyło się, żeby nie cierpieli ludzie niewinni. Kochani, naprawdę tutaj zachęcajmy się, wspierajmy w tym wszystkim. Jeżeli możecie też, to zachęcam Was również do tego, by gdzieś angażować się przez jakąś bardzo konkretną pomoc, która gdzieś jest w waszych lokalnych społecznościach. Jeżeli tak nie możecie, no to też można przez, nie wiem, przez podzielenie się tam kilkoma groszami. Jest wiele fundacji, które pomaga. Super, że robi Fundacja Malak, do czego Was zachęcam i zapraszam. Też śledzić, patrzeć rzeczywiście na te informacje, które dzieją się w mediach, szukać takiej prawdziwej informacji i szukać takich prawdziwych też fundacji, bo też wiemy, że wiele jest takich też osób, niestety, które chcą zarobić na wrażliwości ludzkiej i wcale nie pomagają. Więc to też jakoś tam myślcie i dawajcie konkretne, jakby tak w konkretne miejsca pomagać, nie? Ale przede wszystkim módlmy się, zamiast śledzić, ktoś ostatnio napisał super na Instagramie, żebym tyle spędził na modlitwie, ile na przeglądaniu informacji. Ja wiem, że to jest wiele rzeczy takich, to też wynika z jakiejś takiej troski i lęku też, który rodzi się w naszym sercu, że patrzymy, co się dzieje wokół, ale też módlmy się, chwyćmy za różaniec, idźmy do kościoła. Wiemy, że ten, kto ma siłę to wszystko przerwać, i to jest Bóg. Bóg jemu, który może uzdrawiać chore ludzkie serca i też te zalęknione ludzkie serca. Jemu to wszystko polecajmy, Jemu zawierzajmy ten świat. Bierzmy różaniec i niech Maryja nas też w tym wszystkim wspiera i niech nas ma w swojej opiece, tak jak też obiecała. A teraz błogosławieństwo. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże, cześć.